Jak wchodziłam w tą relację, to tak, to raczej miałam takie nastawienie, żeby być um, bardziej kumpelą niż macochą. Um, ale y, jakby, wiesz, no to wszystko się zmienia, wiesz, to, to, to wiesz, wchodzisz z jakimś założeniem, ale tak naprawdę w każdych relacjach, czy to są właśnie relacje z dziećmi partnera, czy przyjacielskie, czy jakieś właśnie w związku, to się, to się wszystko dzieje w danym momencie. Um, Raczej dalej nie jestem typem macochy, czyli nie, nie, to nie ja zwracam uwagę, raczej jak coś jest nie tak, to mówię do Marcina, słuchaj, może zwróciłbyś na to i na to uwagę, więc to dalej on jest rodzicem w, tej, w tym wszystkim i to on, to jest jego obowiązek, a nie mój.
Mhm.
E, I myślę, że mam poprawne relacje, no w sensie to wiesz, ja nie wiem jakich relacji, bo często jest to pytanie mi zadawane, ja nie wiem jakich relacji ludzie oczekują, w sensie mm, nie, nie będę ściemniać, że zawsze jest cukierkowo i kolorowo, bo nie jest.
Mhm.
Mm, bo pamiętajmy, że te dzieci mają też drugiego rodzica, który, wiesz, jeżeli dwójka rodziców się nie do końca lubi, no to to nie zawsze są łatwe, to nie zawsze są łatwe relacje. A
Ale zdarza się na przykład narzekanie jednego rodzica na drugiego do dzieci?
znaczy Marcin tego nie robi.